Festiwal ma na celu promowanie integracji i promowanie talentów osób szczególnie niepełnosprawnych, czyli albo nazwijmy sprawnych inaczej, bo my co roku na naszym festiwalu udowadniamy wszystkim, że inny nie oznacza gorszy, a wręcz czasami naprawdę możemy się przekonać o niezwykłych talentach różnych uczestników festiwalu. I naszym celem jest właśnie to promowanie talentów wśród naszych dzieciaków, danie im możliwości występowania na profesjonalnej scenie, bo też nie na co dzień mają taką okazję.
Szanowni Państwo, kochane dzieci, dziękuję bardzo za zaproszenie. Jestem bardzo szczęśliwy, że widzę tyle roześmianych, młodych twarzy. Szczególnie, że wiecie o tym, jak przez ostatnie dni pada deszcz z nieba cały czas, ale mam nadzieję, że właśnie dzisiaj swoimi piosenkami przegonicie chmury, przegonicie deszcz i zaświeci słoneczko w Nowym Sączu i w okolicach. Cieszę się bardzo, że to już 15. festiwal, że bawicie się tutaj razem dobrze. Przyniosłem wam również niespodziankę. Mam nadzieję, że spędzicie miło czas. Cieszę się bardzo, że mogłem tutaj być i uważam 15. Festiwal Piosenki za otwarty.
Ci ja skarb natury, mój śpiewa z wioski, podskoczyć do góry. Hop, hop, oj da da da, oj da da da, oj da da da, hop, hop, oj da da da, oj da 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 da.
Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej! Poszło dziewczę po ziele, po ziele, po ziele, nazbierało niewiele, niewiele, hej! Przyszedł do niej braciszek, połamał jej koszyczek. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi. Oj ty, ty, oj ty, ty, za koszyczek zapłać mi.
Dlaczego my organizujemy ten festiwal? Ano dlatego, że od 20 lat w naszej szkole dzieci uczą się u nas uczniowie ze spektrum autyzmu. I dlatego właśnie powstała ta idea organizowania tego festiwalu właśnie przez naszą szkołę i tu w tym miejscu.
Moja mama każe mi się bawić z rysiem. Niechby mama spróbowała z rysiem sama. Ja się nie chcę bawić z rysiem, ani lalką, ani misiem. A w ogóle, mamo, z rysiem nudzi mi się. Ja chcę do Bodzia, chcę do Bodzia. No bo w modzie są najbardziej teraz Bodzie. Choć coś stoi na przeszkodzie, ja się będę bawić z Bodziem. No bo z Bodziem żyję w zgodzie. On nie wierzga i nie Bodzie. Ja chcę z Bodziem, ja chcę z Bodziem, ja chcę z Bodziem.
Gdy łowiecki wyjdą na halę, to od świtu strzeże ich baca. On je pasie, on je prowadzi, ze złej drogi owce zawraca. Hej, baco, paś baranki, hej, baco, paś łowiecki. Hej, niech się Tatry cieszą, niech dzwonią dzwonecki, niech dzwonią dzwonecki, niech dzwonią.
Na naszym festiwalu występują dzieciaki z całego Nowego Sącza. Jest bardzo dużo dzieci. W tym roku mamy ponad 250 dzieci z wielu szkół i przedszkoli sądeckich. Także ogromnie się cieszymy, że festiwal cieszy się popularnością i daje dzieciom właśnie tą wielką frajdę występowania na scenie.